Co to miało być, kurwa? No. Ja mam wrażenie, że oni to specjalnie robią. Jakby ktoś pytał, to właśnie tak to wygląda. Ja to zawsze sobie wybiorę warunki do jazdy, kurde. Ej, to gradem wali! <laughs> Oła. I teraz siedział na przystankach jak bezdomny i czekał, aż przestanie padać. Dobra, mamy godzinę 15. Nasz bloczek właśnie wystartował. Dzisiaj raczej też zmokniemy. Cały dzień dzisiaj tak przelotnie pada. Do tego Glovo co chwilę wysyła komunikaty, że w najbliższych godzinach spodziewane są opady deszczu. No ale trudno, dawno filmu nie było. Dlaczego się tak dzieje, to dalsze części filmu wam wszystko wytłumaczę, bo teraz naprawdę się dużo dzieje. No halo, zamówienia. Proszę coś dać. Trochę złą godzinę sobie wybrałem. W tych godzinach nigdy się nic nie dzieje. A ja sobie wziąłem godziny od 15 do 17. W ogóle tak z bomby to dzisiaj wyszło, bo zobaczyłem, że są dwa wolne bloki. Mówię, ja dobra, biorę. Trzeba film jakiś nagrać i jedziemy sobie pogadać, bo mam wam parę rzeczy do opowiedzenia. Tylko odjedziemy troszkę od tego zgiełku, bo mnie te samochody będą tutaj zagłuszać pewnie. Kurde, chyba sobie rękawiczki założę, bo mi łapy odpadną. Wszystko mam ze sobą zawsze w plecaku. Jestem przygotowany na takie właśnie wydarzenia. No ale rękawiczki trzeba ubrać. Mimo że mamy już kwiecień i było już parę dni takich, gdzie człowiek by najchętniej to w spodenkach i koszulce chodził. Nie zapominajmy, że jest to kwiecień, a kwiecień plecień poprzeplata, nie? Kurde, zimno jest, a mogłem sobie kurtkę ubrać, bo ja mam tylko bezrękawnik i bluzę na sobie. No ale zobaczcie sami, 20 minut już minęło, a zamówień brak. A więc widzowie, zbierałem się do tego bardzo długo. Ci, co uważnie śledzą moje filmy, to doskonale pewnie wiedzą, o czym wspominałem jakiś czas temu. Mianowicie przeprowadzam się do Trójmiasta. Miało to nastąpić w czerwcu, no ale sprawy się tak potoczyły, że prawdopodobnie tak na 80% stanie się to już 1 maja. Wszystko już mam pozałatwiane, mieszkanie już mamy ugadane, aplikację Glovo mam nową założoną. Pozostało mi teraz pozakładać aplikacje inne na delivery typu Uber, Wolt, Stuart. Sami dobrze wiecie, że tam jest tego mnóstwo. No i co otwiera mi większe możliwości, jeśli chodzi o nagrywanie filmów. Już nie będziecie mieli tylko materiały z Glovo. Na Trójmieście oczywiście będziemy testować wszystkie możliwe aplikacje. No myślę, że to na pewno będzie ciekawszy troszkę content do robienia, jak i dla Was, tak i dla mnie. Dużo też zrobi dla mnie to, że jest to po prostu nowe miasto, nie? Ja tego miasta kompletnie nie znam, całego Trójmiasta nie znam. Wszystko będę sam odkrywał, znaczy będziecie razem ze mną to odkrywać na moich filmach oczywiście. Więc myślę, że to będzie całkiem ciekawe do oglądania. Nowe miejsce, nowe przygody. Czekajcie, bo mi się aż telefon zablokował. No, także jeszcze tutaj te ostatnie 2 tygodnie, które zostają, pognębimy te Glovo, ponagrywamy jeszcze tutaj w Słupsku. Ale jeszcze widzowie, nie zapeszajmy, jeszcze wiecie, nie chcę wszystkiego tak na 100% wam potwierdzać, bo wszystko się jeszcze może zdarzyć, nie wiadomo, może być tak, że faktycznie w czerwcu, naprawdę nie chcę nic zapeszyć. To może Przejdziemy do drugiego tematu. Zaczynając swoją przygodę w Trójmieście, chciałbym mieć do tego porządny rower, który, no wiadomo, fajnie by było, jakby miał duży zasięg. No i mam ku temu okazję. Sami dobrze wiecie, że od jakiegoś czasu zbieram sobie na bazę pod budowę elektryka. I z tego miejsca chciałbym podziękować wszystkim za wsparcie, za donaty, które od Was otrzymałem. No i ten, kto by chciał dołożyć swoją cegiełkę do tego projektu, do budowy elektryka, no to link do Tipply znajduje się w opisie. Możecie wspomóc mój projekt, naprawdę będę bardzo wdzięczny. Wiadomo, im szybciej uzbieramy, tym szybciej pojawi się film z budowy, no bo chciałbym też oczywiście nagrać taki film, żebyście wy sami zobaczyli, że budowa elektryka to jest naprawdę prościzna. Każdy, kto ma jakieś tam zdolności manualne, sobie z tym poradzi. Do wszystkiego macie instrukcje, macie filmiki instruktażowe na YouTubie. Zobaczycie też mniej więcej u mnie, chociaż ja jestem zielony w tych tematach, no ale zobaczycie sami, że to nie jest aż tak trudne, jakby to się mogło wydawać. No i kurde, myliłem się. <laughs> Teraz stoję tutaj w tym parku i moknę. Siodełko będę miał mokre całe. Kurde, no już cały telefon mokry. Tutaj przeczekamy ten deszcz. Zamówienie nam wpadło. 18:40 do wyciągnięcia jest. Co to jest w ogóle? Pizza Hut. No, jedziemy. Trudno, zmoknę teraz jak pies, ale no nie przeczekam tego deszczu. On w ogóle nawet nie ma zamiaru chyba przestać padać. Do galerii mamy niedaleko, ale widziałem, że zamówienie będzie jechać gdzieś w centrum, więc kawałek do przejechania będzie. Glovo w deszczu. Najlepsze co może być. <laughs> Jeśli chodzi o zarobki oczywiście. Buty całe mokre już. Oho, jakieś powiadomienie przyszło, ale nie będę teraz sprawdzał. Jeszcze sobie buty ubrałem, kurde, adiki znowu. W taką pogodę. Uff. Zimno mi już, jak powiem wam. Jestem przemoczony troszkę. Ojej. Proszę. A! A mnie ochlapał. O, ale dostałem wodą po kostkach. Oj, oj, oj. Działa to? Halo. O, trzeba mocno kliknąć. Matko i córko, ile tu się czeka na to światło. W ogóle na szarych szeregów jedziemy. To wiecie, jaki to jest kawał? Ale jest mi zimno. Została nam godzinka. Dociągniemy ten film do końca. Nawet jeśli to by miała być jedna dostawa. <laughs> Ja mam tylko nadzieję, że tam ta pizza będzie już gotowa. Że nie będę musiał tam w środku czekać na tą pizzę tyle czasu. Opa.
Co jest z tym drzewem? Cześć. Glovo gotowe? 552? 4 minuty. Dobra. O, dziękuję. Proszę. Dziękuję. Mamy to. Potwierdź. No i co to ma być? Co ty robisz? No i dobra. 12 minut. Halo. Wow, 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 wow. No myślę, że gdzieś z dwie dyszki za ten kursik wyjdzie, nie? Jak my tam mamy jechać? Czekajcie, jak nas tu prowadzi? Ogólnie mogę sobie przejechać tam i tam. Kurde, mam mnóstwo dróg do wyboru. Trzeba uważać, bo na pewno coś mi wyskoczy. Będzie lało, zobaczcie, jakie tam chmury są przede mną. Strasznie zimno, naprawdę jest mi tak zimno. Tutaj ogólnie chyba najlepiej by było, jakbym sobie na ulicę wyskoczył, nie? No tutaj sobie pojedziemy. Dobra. Przepraszam. O kurde. Tutaj, o, ole tam chmury idą, o kurde. Przecież jak mnie to złapie, <laughs> to będę jeszcze gorzej mokry niż ostatnim razem.
Ale tam jest sino. Widzicie te chmury przede mną? <laughs> Oby to tylko do nas nie przyszło teraz. Jeszcze zmoknę jak pies. A, tutaj coś śmignę na drugą stronę, już będziemy. Nie mam numeru mieszkania, widzowie. Tak więc trzeba to jakoś załatwić, nie? O, ale jestem zmarznięty. Jezus Maria. Już mi się ciężko gada. Dzień dobry, Glovo. Halo, dzień dobry, słyszy mnie pan? Tak, jestem. Mógłby pan zejść, bo ja... Dobra, dziękuję bardzo. O, już pan idzie. Całe szczęście. Dzień dobry. O, proszę bardzo.
Ja idę zobaczyć.
Do widzenia. Załatwione. Teraz to potwierdzimy i zobaczymy, ile zarobiliśmy. Myślę, że z dwie dyszki będą, nie? 18,79. Nie są to jakoś turbo duże zarobki, ale mnie bardziej martwi to, co jest tam. Nie wiem, czy wy widzicie te chmury za tymi drzewami, ale wyglądają one, kurde, co najmniej niepokojąco. Muszę gdzieś w razie W znaleźć sobie miejscówkę, żeby się schować. I chyba taką miejscówkę już namierzyłem. Tutaj, przede mną. Mogę się tutaj schować. Na chwilę. Dobra, skorzystamy sobie z tego daszku, no bo to da zaraz pompę. Na bank to da pompę. Ale żebym sobie wybrał pogodę do jeżdżenia, nie? Zresztą jak zawsze. No mamy zamówienie i to będzie co? McDonald's na Gdyńskiej. Nie wiem, czy ryzykować. Ryzykujemy przemoknięciem takim fest? Dobra, zaryzykujemy. Nic dobrego z tego nie będzie. Ale na pampersy trzeba zarobić. Jedziemy. Ale to będzie głupia decyzja, zobaczycie. Czy wy widzicie to, co jest tutaj przede mną? Tam dokładnie? Najlepsze jest to, że to zmierza w moją stronę. Tak więc... Co wy byście zrobili na moim miejscu? Ja pierdzielę, przecież ja zmoknę jak pies. <laughs> O kurde. No nic, jedziemy. Najwyżej się gdzieś w maku schowam albo coś, nie? Szybko, szybko, szybko. Hopla. Szybko, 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 aby zdążyć przed tą chmurą. No ja teraz tutaj będę czekał pół godziny na tych światłach. I jak to wygląda groźnie. Szybko, uciekamy stąd. No nie ma szans, że mnie to nie spotka. Ale będę mokry, jak ja wrócę do domu. Ja pierdzielę. O kurde, jak ja widzę te smugi z nieba co idą, to już mniej więcej wiem, co mnie spotka.
Szybko chowamy się. Okej, dzięki. Okej, dzięki. O kurde. Brama koło krzyża, tak? O, nie ma szans, że dojadę tam suchy. No. No już zaczyna lać. Jeszcze pod tą górę trzeba wjeżdżać. <laughs> O matko. Uff. Ej, to gradem wali. <laughs> Oła. Tu musimy przejechać. Dobra. Dobra, brama koło krzyża. Gdzie to jest? Tam jest krzyż u góry. Chyba. Tutaj, nie? Gdzie tu jest krzyż? A, okej. Tutaj. A! <laughs> Czekajcie, się gdzieś tu schowamy. Zobaczcie. Normalnie gradem nawala. Tu się u góry schowam. I będę tutaj stał. Dobra. Trzeba zadzwonić. Dzień dobry, Glovo. Dobra, to czekam. Okej, dobra, pan jest tam. Jedziemy.
Wszyscy tu odbierają, a teraz tak patrzę, że nie wiem, jak tu. Tędy, o, dobra.
<laughs> Jak tu podać? <laughs> A, poradzimy sobie. Dobra, najpierw dam duża torba. Przejdzie tu?
Przejdę, zobacz tu.
Tu jest jedzenie.
Przejdź.
I teraz napoje. Chyba też powinien.
O, umierzone.
Złapię pana spodu.
Chyba po to robili.
<laughs> Chyba tak. Dobra, to wszystko.
No, fajnie, dzięki.
Proszę bardzo, do widzenia. Dobra. Spierdzielamy gdzieś się schować. Gdzie tu się schować? Ej, może ta stacja benzynowa da nam na chwilę schronienie, co? Tu przystanek jakiś jest? Czekajcie. Potwierdźmy teraz dwa. Potwierdź, potwierdź. Ile żeśmy zarobili? 30 zł. Na pampersy można powiedzieć, że jest. Ale uciekamy stąd. Jedziemy gdzieś schować się przed tym deszczem chwilę. Chodźcie ze mną, szybko, uciekamy stąd. Ja to zawsze sobie wybiorę warunki do jazdy, kurde.
Masakra, widzowie. Dwie dostawy tylko dzisiaj zrobimy. I ja już nie robię więcej, pierdzielę to. Aha, ale zimno, mokro, zimno. O kurde, jeszcze takie krawężniki wysokie. Wow. Dobra, mamy przystanek jakiś. Chowamy się tutaj. Chwilę sobie tu posiedzimy. Jakby ktoś pytał, to właśnie tak to wygląda. Liczę na jakieś okienko pogodowe. Nie zapowiada się, powiem wam szczerze. Leje jak z cebra. Jestem cały zgnojony. Siedzę na przystanku skitrany, a mogłem się wtedy cofnąć do domu i bym nie musiał tutaj teraz siedzieć i czekać. A tak teraz muszę czekać na jakieś okienko pogodowe, żeby sobie mógł czmychnąć do domu, bo już jeździć nie mam zamiaru. Tak więc szybkie podsumowanie. Zarobiliśmy 30 zł.
A few moments later.
Nie wiem, jakieś 20 minut później. <laughs> Ja dzisiaj do domu nie wrócę. Jeszcze tą kałużą ktoś mnie dzisiaj ochlapie, zobaczycie. Teraz nie wiem. Ryzykować i zapakować całą elektronikę tutaj. W sensie telefon. I jechać już po prostu, i tak jestem mokry. No nie zanosi się na to, żeby nagle przestało padać. I co to miało być, kurwa? No. Ja mam wrażenie, że oni to specjalnie robią. Ja tutaj siedzę już dobre 40 minut. I w ogóle to nie przestaje. Tak więc poczekam, aż tutaj jakaś luka się pojawi, właśnie żeby nie zostać tak ochlapanym. I uciekam stąd. <laughs> Ja pierdzielę. Już troszkę się uspokoiło, już tak nie pada tak mocno. Teraz tylko czekamy aż... Dobra, myślę, że teraz będę mógł jechać. No, po tym. I uciekamy stąd. Nie ma sensu. Zachciało mi się jeździć. <laughs> A ja to wszystko dla was zrobiłem, żebyście mieli film, bo dawno nie było. I zobaczcie, jak ja na tym wyszedłem. <laughs> Teraz chwilę tutaj. Od przystanku do przystanku będę tak jeździł. Ale jest mi zimno, będę chory jak nic. Patrzcie, ze mnie w ogóle można wyciskać wodę. <laughs> Ja pierdzielę. To teraz siedział na przystankach jak bezdomny i czekał, aż przestanie padać. Mam nadzieję, że kciuka w górę zostawicie.
1 hour later.
Dobra, widzowie. Godzina później.
Ja zawijam na chatę. Chciałem dla was coś pojeździć, ponagrywać i skończyło się tak jak zawsze. Jest mi tak zimno, że nawet sobie z tego sprawy nie zdajecie. <laughs> Wy to se fajnie, nie? Teraz w cieplutkim domku siedzicie na kanapie, wygodnie. Oglądacie sobie głupiego Romka, jak jeździ w deszczu. <laughs> Ojej. Jedyne, co możecie dla mnie zrobić, to zostawić kciuka w górę. Ja wiem, że to nie jest najlepszy moment, <laughs> ale musiałem o tym dzisiaj wspomnieć. Glovo wystartowało z rekrutacją w większości miast w Polsce i jeśli ktoś z Was chciałby sobie pojeździć we wakacje, czy nawet teraz, no to teraz jest na to ostatnia szansa, no bo Glovo niedługo zamknie rekrutację, a kolejna, z tego co wiem, wystartuje dopiero w listopadzie, więc jest to ostatnia szansa na to, żeby załapać się na wakacje. Do niczego Was to nie zobowiązywuje, żebyście od razu zaczęli jeździć. Założyć konto możecie sobie teraz, a dostawy zacząć realizować czy to w lipcu, czerwcu, sierpniu, kiedy chcecie. A uwierzcie mi, no to jest ostatnia szansa, żeby zrobić to teraz. Rekrutacja pewnie zostanie zamknięta za tydzień, no i potem dopiero w listopadzie. Więc jeśli ktoś chce teraz spróbować, link do rejestracji macie w opisie. A jeśli zrobicie to z mojego linku, no to za realizację iluś tam zamówień możecie zgarnąć od 150 do nawet 300 zł. Więc zawsze to jakiś pieniądz, nie? Zawsze to jakaś premia. A partner flotowy, którego ja polecam, jest to Evelstar. Jakby ktoś nie wiedział, to partner flotowy jest od rozliczania waszych zarobków w Glovo. Sami tego niestety nie możemy rozliczyć, ale jest od tego partner, więc przy wyborze partnera polecam Evelstar. I link do rejestracji macie w opisie. A my uciekamy szybko do domu. Nie wiem nawet, jak mi to wyszło to polecenie, bo jestem tak zmarznięty, zęby mi zgrzytają. <laughs> Będziecie chcieli jeździć, to nie bierzcie przykładu ze mnie i nie jeździcie w takich warunkach. Jest to nieopłacalne. Wychodząc dzisiaj z domu z myślą nagrania filmu, naprawdę nie spodziewałem się, że to się tak potoczy. Kurde. Jestem zmarznięty. Całe miasto opływa, zobaczcie, jaka ulewa przeszła. Jestem zmarznięty, już łap nie czuję. Ja będę kończył ten film. Zobaczcie sami, jak ja wyglądam. Cały przemoczony. Link do rejestracji Glovo jest w opisie. Partner flotowy Evelstar. A ja się z wami żegnam, widzowie. Do następnego. Cześć.